What's a man gotta do to get that kind of attention from you?
It's hard to say exactly, but you seem to be doing fine.
Well, great. Though truth is, it ain't me that wants you.
Oh?
No, Miss Jacqueline Natla does, from Natla Technologies. You know, creator of all things bright and beautiful. <laughs>
Seal it, Larson.
Ma'am.
Feast your eyes on this, Lara. How does that make your wallet rumble?
I'm sorry. I only play for sport.
Then you'll like a big park. Peru, vast mountain ranges to cover, sheer walls of ice, rocky crags, savage winds, and there's this little trinket, an age-old artifact of mystical powers buried in the unfound tomb of Qualopec. That's my interest. You could leave tomorrow. Are you busy tomorrow?
Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w nowej serii pod tytułem Tomb Raider. Ze mną jest Laura
Jestem.
i kurwa, włączyło się demo.
<laughs>
Super początek. <clears throat> Dobra.
No jasne.
To jest oczywiście następca serii, na ten moment to jest następca serii Assassin's Creed Brotherhood, z tego względu, że um, gra po prostu stwierdziła, że chuj mi w dupę i usunął się, usunęły się po prostu trzy filmy, na których zbierałem flagi, gdzie no flag nie mogę sobie powtórzyć ani sobie tak jakby zrestartować, tak więc stwierdziłem, że Ja sobie nadrobię tego save'a w swoim czasie i na ten moment po prostu yy, Tomb Raider wejdzie na miejsce Assassin's Creed Brotherhood. Zanim ja zdążę nadrobić save'a z Assassin's Creed Brotherhood, to zdążę yy, zrobić praktycznie całą tą ser- serię z Tomb Raidera. Yy, więc no, bo teraz zbyt dużo czasu nie mam i tak to jakoś wyjdzie. E, <laughs> Laura będzie moim wsparciem mentalnym, mimo tego, że bardzo, bardzo, bardzo nie chciała tu być, to, <laughs> to udało mi się ją przekonać jakoś.
No, nie za bardzo.
Przełamała się jednak, dobra. E, fabuła Tomb Raidera jedynki to w sumie mi jest dosyć znana, bo często, dosyć dużo grałem w Tomb Raidera Anniversary, w tą nowszą wersję remake'a. Ale stwierdziłem, że to też sobie nagram tak dla jaj, bo w sumie czemu nie? <laughs> Wracając do fabuły. Oczywiście nasza główna bohaterka to jest Lara Croft, to nikomu chyba już nie trzeba mówić. Otrzymuje zlecenie tajemniczego artefaktu, który nazywa się Scion. Po polsku chyba to się nazywało Dziedzic? Dziedzic jakoś tak? No w Anniversary się to tak nazywało. W grobowcu w peruwiańskich górach po, e, nasza archeolożka e, wyrusza na e, wyprawę, która mm, no, gdzie okazuje się, że mm, nie w jednym miejscu tylko będzie leżał w ten Scion. Będziemy w Peru, w Grecji, Egipcie i jeszcze na takiej wyspie, ale już nie pamiętam, e, jak ona się tak dokładniej nazywała. No i e, później będziemy pracować dla Natli. Natla... E, jakoś tam zjebanie się nazywała. Wiem, że miała zjebane nazwisko.
Boże.
<laughs>
<laughs> Musisz, nie?
No, no muszę, no. Dobra, zaczynamy nową grę. E, ale zanim e, zaczniemy nową grę, to zrobimy cięcie, ponieważ Laura jeszcze nie widzi mojego ekranu. E, tak więc no, zaraz do was wracamy. Dobra, jesteśmy już z powrotem. Wyjebał nam grę. Włączył się po prostu.
Niemożliwe.
<laughs> Niemożliwe, tak.
Profesjonalnie.
<laughs> No taka gra. Nie ma co poradzić. Dobra. Tutaj jeszcze będą jakieś cutscenki, tak więc ja wyłączę mikrofon na ten moment.
Nie, nie, nie mogę. Jezu. Tomb Raider Anniversary było to inaczej zrobione. Tutaj mieliśmy część grywalną bardziej. Czasami mogliśmy to... E, mieliśmy kontrolę nad Larą. Ale tutaj może nawet lepiej, że jest cutscenka.
Nie, te wilki. Nie.
To teraz niedźwiedź. <laughs> Tak z dupy, jak w Rotrze.
Tak, tak. No tak zza pleców, nie?
No. To jej brewka.
Piękne, piękne przejście.
Dobra. Zaczynamy ten cyrk na kółkach. O właśnie.
Nie no, te ślady. Te ślady łap, nie?
Tak. Controls. Muszę sobie ustawić na user keys. Puf. Z tego, co mi się kojarzy, to będą tu trzy sekrety chyba? Jakoś mi się kojarzy.
Nie. Brian, nie.
No kurwa, puściłem.
Nie.
No nie, to nie tak miało być.
No <laughs> co? Sobie nie wyobrażam tego sterowania.
Weź, to jest tragedia. Powiem ci, że jak było default keys, to po prostu to była tragedia. Ej, nie ma było dźwięku, że dostałem sekret. Dziwne. No dobra. Uff.
Co? Co to się stało?
Dobra, nieważne. <laughs> Boże, kochany.
Przeszkoda nie do pokonania, nie?
Tak, dokładnie.
Coś się zepsuło pewnie.
Boże, la...
Co?
Powiedziałbym, <laughs> powiedziałbym Laura <laughs> przez chwilę, nie?
<laughs>
No ej. Dobra. Kwadraty trafiane.
Co bijesz? To by... Co, co to było?
<laughs> Nie toperze. Latające dyski. Ze skrzydłami.
Właśnie tak to wyglądało. <laughs>
Dobra, tutaj też jest sekret. Ale się ponoć trudno wchodzi, no. Kurwa. Nie. Tutaj sobie czegoś nie ustawiłem. No właśnie. Step left. Uj, jednak nie step left. Nie wiem, ustawię sobie tak. Nie wiem w ogóle do czego to... A, dobra. No, głupiaś ty. No, głupia jest. Nie doskoczy.
No chwyciłaby.
Co? No chwyciłaby, no ale jest głupia. Ja pierdolę. Że to je morda, to już w ogóle.
Piękna jest, weź.
No, brawo, La... <laughs> brawo, Lara. Skoczyłbym sobie tu tak, ale tam jest krzywe.
Tak będzie wyglądał cały odcinek, no nie? <laughs>
Już mnie nie denerwuj nawet. Z...
Nie no, świetnie ci idzie, dawaj.
<laughs> No kurwa, ty tempo jebana.
Co?
Ja pierdolę. Nie. Za dużo. <laughs> No tak, idź w lewo, no.
<laughs>
Nie no, kurwa, po prostu nie mogę. Tam jest apteczka, a ja pewnie będę ją zużywał co pięć minut.
No dotyka, patrz, o.
No dotyka, ale, <laughs> ale nie łapie.
To na pewno tutaj trzeba.
Tak, tak. To nawet widziałem na nagraniu.
Buta ma w ścianie.
<laughs> Who cares? <laughs> Ręce też w sumie. Lewą, lewą.
No.
Dobra, słuchajcie, zaraz do was wracamy, jak uda nam się tu łaskawie wspiąć.
<laughs>
Dobra, słuchajcie, jesteśmy z powrotem. Znaczy, ja jestem z powrotem, Laury y, na razie tu nie ma, bo, słuchajcie, taka sytuacja była, że właśnie nie mogliśmy znaleźć tego sekretu. Ja ogarnąłem sobie wersję na P S jeden i mogłem tam wskoczyć, ale tylko jak wziąłem taki klawisz akcji, czyli że no nie klikać skoku, tylko od razu akcję. Tadam. Kurwa, tadam. Mamy sekret tutaj. Tak więc no, to jest ten zaginiony sekret. Jeśli ja tam później będę mówić, że my to później, yy, że wam to pokazałem, tak czy tak, no to w sumie wam pokazałem, ale na normalnej wersji. Yy, tak więc no. Tak więc zaraz do was wracam.
Patrz.
<laughs> No właśnie o tym mówiłem. Dobra, jesteśmy z powrotem. W ogóle weź. <laughs> Italia wygląda jak jedynka.
Co? No.
<laughs> Stwierdziliśmy, że ten sekret pokażę wam w wersji na P S jeden. Akurat emulator mam zainstalowany, bo aktualnie sobie nagrywam Harry'ego Pottera i Komnatę Tajemnic na P S jeden, więc wystarczy znaleźć, może tam to będzie działać. Ale jak na razie idziemy dalej po prostu. Aha. Eee, save game. Nie, nie load. Ja pierdolę. Na pewno się tak zdarzy, że ja wczytam jakąś, e, któryś stan gry zamiast ten.
No by nie. Ten dźwięk.
No. Ej.
To jest w ogóle.
Chyba będzie woda. Nie, nie będzie woda. W Anniversary chyba było woda.
Nie chcę wiedzieć, jak wygląda woda w tej grze.
W drugim poziomie chyba jest dopiero. Ja pamiętam, że opornie się tam pływało.
No niemożliwe.
O nie. Nie, nie to jeszcze. Mm, te skały. <laughs> Work.
No, obracają się. Świetne.
One na nas patrzą.
Trochę straszne.
No. Sram. Jeden most się, pamiętam, zapadał, a na dole są wilki. Kurwa, nie to. Tak? No tam jest na dole jeden. O, wstał! Stary wstał. Lol. <laughs>
Dlaczego one tak piszczą?
O, taką broń. O, tam jest jeszcze jeden. Hał, hał, nie! Dobrze. Ogólnie pamiętam, że w Anniversary tutaj było więcej apteczek do zdobywania, a tutaj za to było mniej. A nie, to się nie zapadały mosty. Mi się pojebało. O, patrz. <laughs> Widzisz to po prawo?
Co tam jest?
<laughs> Jakieś...
To wygląda jak to mięso do kebaba, ale takie popsute, no nie?
<laughs> Z czaszką. <laughs> O kurwa.
To jest kebab. No co ty gadasz?
No, na sto procent. Miesiany, miesiany.
Z frytkami.
Mm. O, na dole był niedźwiedź.
Nie no, one są takie mokre. Takie wiesz później, niedobre są.
No. Tu był niedźwiadek. Tu bym...
Pewnie wygląda...
O! O!
O! Wygląda pięknie.
Zazdrościsz. O Boże, no znowu pomyliłem te przyciski.
Zostaw.
Misio, aj wy wy. Kurwa. Ej.
Co, co to było?
Nie toperze. Nie, e! Gryzą cię.
A one się biją, czy...
Tak, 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 <laughs> pobiegną za mną.
<laughs> Okej.
Machine gun, kurwa. Ej, ej!
Tam coś było, no nie?
No właśnie.
Nie gadaj, że wrócić się nie da.
No nie da się, bo tutaj wysadza mnie przy tym moście, nie?
O, kebab.
Czekaj, podjedziemy do tego kebaba.
No, dawaj, dawaj.
Kurwa. No tak, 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 no.
Nie no, z daleka tak wyglądał, przyznaj.
Pan się obraca.
Nie, to jest straszne.
No weź. Ej, weź, ogólnie w ten, ten poziom e, normalni ludzie przechodzą to w piętnaście minut. Tymczasem my.
No niemożliwe, że tak długo przechodzisz.
Nie no, wracać się tam? Na dół?
Nie bym się nie wracała.
Dobra.
Do jakiegoś kebaba, czy nie wiem.
<laughs> Save gamę. O właśnie, tu była apteczka.
Ona w ogóle może biegać, czy, czy nie?
Nie, w następnej, w trzeciej części chyba dopiero może.
O wow, nauczyła się dopiero w trzeciej części.
<laughs>
No, co jest?
To następny, <laughs> to następny.
To jest jak ten nowy killer, nie? W Nevadę. On się wszystko też uderza.
Tak? A, no tak, bo on się odbija o ściany, nie? Ten Blade.
No.
Tutaj też będą wilkory chyba. No tak, brawo. Tak, brawo. Brawo, brawo. Wypierdalać. Mamo. Mamo, ej, kurwa.
Ona jest głupia, ja pierdolę.
To jest gwałt, to jest gwałt. Te furasy, nie?
Jeszcze nie umiem tutaj grać.
Weź, to jest za proste.
No, tu nie ma jeszcze do ustawienia tego poziomu trudności. W sumie to dobrze. Bo byś mnie pewnie namawiała na trudne.
No.
O nie.
Pewnie najłatwiejszy byś zabrał.
<laughs> Nie, nie, nie.
Tak, tak.
Mam w planach, żeby już nawet w The Evil Within trójce tak nie robić. Ale nie wiem, jak to w końcu wyjdzie. W jedynce mogłem tak zrobić, że wziąć na normalny. Ale w dwójce to...
A na czym ty grałeś wtedy?
To?
Na czym grałeś? Na jakim poziomie?
Na... W jedynce i w dwójce pamiętam, że w jedynce to jakoś po, po drugim albo po... Nie, w środku trzeciego rozdziału chyba wziąłem sobie na łatwy. Wcześniej miałem normalny. No, to też powinno...
A, pizda. Znaczy, no.
Ile?
Rozumiem cię.
Ci kurwa dam. Dobra, i tutaj będzie czasówka.
Nie.
<laughs> Ale to w sumie już będzie chyba koniec poziomu.
Ciekawe, kto tego nie przejdzie.
<laughs> Nie, nie denerwuj mnie nawet.
No ciekawe.
<laughs>
Nie, przestań, <laughs> nie rób tak.
Że to silniejsze ode mnie. Dobra. Save game będzie.
Będziemy co chwilę zapisywać.
Tak. Widzisz, że prawie zginąłem przez wilki, nie?
Co ona robi? Ja narzekałam na te nowe Tomb Raidery, nie?
O!
Ale jak widzę to, to jest tragedia.
Udało się za pierwszym razem. No, to jest tragedia. Ale to już koniec poziomu. Nie, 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 nie. Sorry. Jeszcze wielka brama będzie. Ja pierdolę.
Jak ona po tych schodach wchodzi w ogóle, nie?
No. O, patrz.
<laughs> Czy?
Nie patrz tego pisiora. Ej, przestań.
Okej, to był bardzo dziwny dźwięk.
Może już nie mam połowy zdrowia. E, dobra. Save gamę, bo jak spadnę, to będzie rip.
Tutaj będą... Kurwa, myli mi się cały czas. Tu będą wilki. A ta apteczka, o właśnie. <clears throat> A ta apteczka tylko kusiła, żeby ją wziąć i żeby nam wilk, kurwa, wyskoczył. Ała. Chwila. W którą stronę jest ta brama? W lewo czy w prawo? A muszę to zobaczyć. W prawo. No tutaj wystarczy ten. Yy. Tutaj się zjedzie po prostu. I to też będzie czasówka. <laughs> Więc no, będzie śmiesznie. Eee, dobra.
Tamta była prosta, nie?
No, tam to prosta była. Ale ja pamiętam, że jak pierwszy raz w to grałem w ogóle, to ja pierdolę, ile ja się męczyłem. O, dobra, bez straty życia. No i fajnie. No i tutaj nie mamy jednego sekretu. Wiadomo, dlaczego nie ma sekretu. Bo Lara jest, <laughs> Lara jest głupia po prostu.
Nawet ciekawe dlaczego.
Eee, I dobra. I zaczynamy drugi poziom od razu. Znaczy, w tym odcinku nie zaczniemy, będziemy już kończyć. Eee, save game. I sobie zapiszemy tutaj. O. I ten poziom nazywa się City of Vilcabamba. Abdziabdzia. Trochę brzmi. No, City of Vilcabamba. Tak więc no, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Ze mną była Laura.
Mhm.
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 <laughs> Tak więc na razie, czyli do zobaczenia w następnym odcinku z Tomb Raider jeden.